Najlepsze mecze pierwszego dnia US Open 2025, które moim zdaniem warto obejrzeć. Pierwszy mecz: Jakub Mensik i Nicolas Jarry. Dwaj wysocy zawodnicy, którzy opierają swoją grę głównie na serwisie. Może być tutaj parę tiebreaków i kto wie, czy Chilijczyk nie pokusi się o niespodziankę. Zanim przejdę do kolejnego meczu, to pamiętaj o tym, by zaobserwować moje konto, bo w trakcie US Open będzie tutaj dużo kontentu. Mecz numer 2 to spotkanie, które będę miał akurat przyjemność komentować, także zapraszam Was do Eurosportu 2. Emilio Nava i Taylor Fritz. Moim zdaniem Nawę stać na to, żeby powalczyć z Fritzem, chociaż mecze bezpośrednie, które do tej pory rozegrali, na to nie wskazują, to Nava jest tenisistą, który jest walczakiem, więc moim zdaniem może tutaj pokusić się chociażby o urwanie seta. Aryna Sabalenka i Rebeka Masarova. Każdy mecz liderki rankingu trzeba oglądać. Zobaczymy, w jakiej formie Aryna będzie w tym turnieju. Magda Linette i McCartney Kessler. Nic więcej nie trzeba dodawać. Mecz Polki, obowiązek do obejrzenia i to będzie spotkanie, które zainauguruje US Open. Alexandra Eala kontra Clara Tauson. Moim zdaniem jeden z najciekawszych meczów pierwszego dnia tego turnieju. Jestem ciekaw, czy ta leworęczna, filigranowa, sprytnie grająca Filipinka będzie w stanie postawić się tym mocnym zagraniom Clary Tauson. Dla tych, którzy nie będą spali, Novak Djoković i Learner Tien. Jestem ciekaw, w jakiej dyspozycji będzie Novak Djoković. On ostatnie trzy turnieje, w jakich brał udział, to wyłącznie turnieje wielkoszlemowe. Zagrał na Rolandzie, zagrał na Wimbledonie i teraz będzie grał na US Open. Pomiędzy tymi turniejami nie brał udziału w żadnych innych zawodach. I to już naprawdę dla takich nocnych freaków Daniil Medvedev i Benjamin Bonzi. Moim zdaniem to może być spotkanie, gdzie już będziemy mieli pierwszą niespodziankę turnieju. Nie ufam Daniiłowi, z całym szacunkiem. Dajcie znać, na jakie spotkania wy czekacie w pierwszym dniu turnieju. W niedzielę zobaczymy wyłącznie Magdę Linette, Kamil Majchrzak, Magdalena Fręch i Iga Świątek zagrają w kolejnych dniach.